Wszystkiego najlepszego z okazji Świąt Bożego Narodzenia i Szczęśliwego Nowego Roku życzą judocy Klubu Sportowego Judo Gwardia w Koszalinie.
Na macie B walkę wygrywa.
Wszystkiego najlepszego w dwa tysiące piętnastym roku życzy
Czarek Wojnisz.
Na macie A walkę wygrywa Duszyński Wojtek, a prosimy zawodników na matę A Malinowski Rafał, Reperowicz Marcel.
Zachodniopomorski Związek Judo oraz wszyscy trenerzy judocy wraz ze mną, Andrzejem Adamskim. E, oby przyszły rok dwa tysiące piętnasty był bardziej obfity w wyniki sportowe, mniej kontuzji i wiele sukcesów na arenie krajowej i międzynarodowej.
Mata A Malinowski Rafał, Reperowicz Marcel.
Dziękuję, życzę klub Judo Samuraj i pozostali klub, pozostałe kluby.
Reperowicz Marcel na pierwszym miejscu w kategorii powyżej.
Dziękuję bardzo.
Zdrowych, spokojnych i rodzinnych świąt życzy Piotr Iza. Klub Dzielnica.
W imieniu zarządu P K P N Bałtyk Koszalin wszystkim kibicom, sympatyków piłki nożnej w Koszalinie życzymy wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku, zdrowia przede wszystkim, bo to jest najważniejsze. Mamy nadzieję, że sezon piłkarski na wiosnę dwa tysiące piętnastego roku będzie udany dla koszalińskiej piłki, dla Bałtyku Koszalin. Jeszcze raz w imieniu zarządu P K P N Bałtyk Koszalin wszystkiego najlepszego, zdrowych, wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku.